Jam jest doskonałą pewnością w moim mówieniu i działaniu w każdym momencie, ponieważ jam jest obecnością ochronną. Jam jest inteligencją ochronną, wszechobecną i wszechmocną, która rządzi tym umysłem i tym ciałem. Jam jest strażą niezwyciężoną, ustaloną i podtrzymywaną w moim umyśle, w moim ciele, moim domu, moim świecie i moich sprawach. Jam jest miłością, mądrością i mocą z jej aktywną inteligencją, co sprawia, że będzie ona działała we wszystkim, o czym pomyślę, co będę dziś robić. Rozkazuję tej nieskończonej aktywności, aby była moją ochroną i aby działała, powodując, że w każdym momencie będę poruszać się, mówić i działać zgodnie z rozkazem i wolą Boga. Jam jest obecnością napełniającą mój świat doskonałością w ciągu tego dnia. Jam jest pasem ochronnym wokół mnie. Bóg jest władzą wszechmocną, chroni i prowadzi w taki sposób, że poruszam się całkowicie bezpiecznie. Jam jest jedyną obecnością działającą. Jam jest niezwyciężoną ochroną przeciw każdej niedoskonałej myśli. Jam jest obecnością, która utrzymuje mnie w sferze, do której należę. To mnie naucza i oświeca. Jam jest doskonałą pewnością w moim mówieniu i działaniu w każdym momencie, ponieważ jam jest obecnością ochronną. Jam jest inteligencją ochronną, wszechobecną i wszechmocną, która rządzi tym umysłem i tym ciałem. Jam jest strażą niezwyciężoną, ustaloną i podtrzymywaną w moim umyśle, w moim ciele, moim domu, moim świecie i moich sprawach. Jam jest miłością, mądrością i mocą z jej aktywną inteligencją, co sprawia, że będzie ona działała we wszystkim, o czym pomyślę i co będę robić. Rozkazuję tej nieskończonej aktywności, aby była moją ochroną, aby działała, powodując, że w każdym momencie będę poruszać się, mówić i działać zgodnie z wolą Boga.
Jam jest obecnością napełniającą mój świat doskonałością w ciągu tego dnia. Jam jest pasem ochronnym wokół mnie. Bóg jest władzą wszechmocną, chroni i prowadzi w taki sposób, że poruszam się w obszarze całkowicie bezpiecznym. Jam jest jedyną obecnością działającą. Jam jest niezwyciężoną ochroną przeciw każdej niedoskonałej myśli. Jam jest obecnością, która utrzymuje mnie w sferze, do której należę, która mnie naucza i oświeca. Jam jest doskonałą pewnością w moim mówieniu i działaniu w każdym momencie, ponieważ jam jest obecnością ochronną. Jam jest inteligencją ochronną, wszechobecną i wszechmocną, która rządzi tym umysłem i tym ciałem. Jam jest strażą niezwyciężoną, ustaloną i podtrzymywaną w umyśle, w ciele, domu, świecie, moich sprawach. Jam jest miłością, mądrością i mocą z jej aktywną inteligencją, co sprawia, że będzie ona działała we wszystkim, o czym pomyślę, co będę robić. Rozkazuję tej nieskończonej aktywności, aby była moją ochroną, aby działała, powodując, że w każdym momencie będę poruszać się, mówić i działać go, zgodnie z wolą Bożą. Jam jest obecnością napełniającą mój świat doskonałością w ciągu tego dnia. Jam jest pasem ochronnym wokół mnie. Bóg jest władzą wszechmocną, chroni i prowadzi mnie w taki sposób, żeby poruszać się w obszarze całkowicie bezpiecznym. Jam jest jedyną obecnością tu działającą. Jam jest niezwyciężoną ochroną przeciw każdej niedoskonałej myśli. Jam jest obecnością, która utrzymuje mnie w sferze, do której należę, która mnie naucza i oświeca.